Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem oczywiście Plackomaniak, witam po dłuższej przerwie na kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę oczywiście SCP SL na serwerze Dupakomania. Zapraszam was, moi drodzy, serdecznie do oglądania. Dobra, a więc witam wszystkich serdecznie, jesteśmy już w nowej rundzie. Witam was na serwerze Dupakomania. Serdecznie polecam ten serwer, bo gram na nim już sporo, ale dosłownie... Jezus Mario, przepraszam, nie umiem się wysłowić. Teraz postanowiłem zawrzeć z nimi współpracę i po prostu nagrywać na tym serwerze, tak jak na innych serwerach, z których mam zawartą tutaj współpracę. Serwer jest fajny, jeśli ktoś nie lubi właśnie roleplayu, jeśli ktoś lubi sobie się pobawić, jeśli ktoś lubi sobie pograć bez żadnych ograniczeń, to polecam ten serwer, bo naprawdę fajny.
Też tak myślę.
Jest fajna społeczność, jak widzicie, puszczają bindy. <laughs> Dobra, powodzenia wszystkim życzę, lecimy. No i oczywiście personel klasy D standardowo. Ostatnią rozgrywkę w tej grze miałem jakiegoś 9 czerwca. Jest aktualnie 17 chyba czerwiec, czy tam 18, chyba 17. No i po prostu
Amico.
trochę się zapomniało, jak się grało w tą grę, no ale jestem personelem klasy D. Naszym celem jest oczywiście tutaj ucieczka z placówki. VT to coś może być, o jeszcze jednak nie ma. Właśnie na tym serwerze gra tak dużo osób po prostu, że po prostu <laughs> zawsze ciężko jest znaleźć jakąś kartę. Co mnie bardzo cieszy, że ten serwer żyje, że społeczność SCP SL żyje, co nie? Bardzo mnie to cieszy. O, ktoś już otworzył, zajebiście. Chociaż nie wiem, czy tak zarąbiście, bo SCP
All personnel. Decontaminant zone decontamination will occur in T-minus 15.
mogą nas zabić. Chodź, naukowcy. Arek jest sus.
Nigdy nie widziałem, żeby aż tylu ludzi już tak szybko uciekło.
Dzień dobry, dzień dobry. Ej, proszę mnie nie zabijać, proszę mnie nie zabijać. Kaszor.
Ciebie zostawię.
O, dziękuję bardzo.
I tak idę zabić.
Dobra, zwiąż mnie.
Ciebie skurwa.
Dziękuję, dziękuję.
I z naukowcami, oni mi ci nie pomogą.
Dobra, naukowcy, idziemy, chodźcie. Idziemy, chodźcie, nie ma czasu. Znajdziemy klatkę 9-6 i uciekniemy stąd, chodźcie. Ej, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ej, wyluzuj, Boże, wystraszyłeś mnie!
No bo strzela od razu do mnie. O cholera! Ja pierdzielę, 7 HP mam przerąbane po prostu. W tej chwili. Znajdziemy kartę, zajebiście, znaleźliśmy kartę pierwszego poziomu. Mam nadzieję, że jeszcze sobie trochę przeżyję. Ej, proszę nie strzelaj, proszę nie strzelaj! Ja mam 7 HP, ja mam 7 HP, nic nie zrobię.
Szybko, bo ja mam 7 HP.
Uciekajcie stąd.
On jest... Czekaj, dobra, żyjesz, chodź.
O, fucking shiten!
Okej, ja kurde, jadę windą do góry.
Nie no, odrodzi mnie ten plaga jeszcze pewnie.
Ochroniarz z klasą D. Okej.
Zobaczymy, czy mnie odrodzi, jak nie, to zrobimy cięcie i znowu się przywitam z wami, jak będą MTF-y.
I kurde, windą winda.
No, nie odrodzi mnie, całe szczęście. Dobra, to widzimy się, jak będą MTF-y. Dobra, jesteśmy już, moi drodzy, <clears throat> przy spawnie MTF-ów. <laughs> Jest dosyć dużo SCP. Na szczęście na tym serwerze nie ma włączonego Friendly Fire'a, więc ludzie po prostu randomowo nie pozabijają się z windzie. A tam chyba strzelałem do jakiegoś SCP. Nie obserwowałem, przyznam się, nie obserwowałem jakoś dokładniej gry. Ale jest dużo SCP, jest na pewno SCP-106, jest chyba 939, więc jest tych SCP-ków dosyć sporo. Idziemy sobie teraz tutaj na górę. Okej, idziemy, moi drodzy. O, jest 939, tak jak mówiliśmy. I właśnie go chyba zabijamy.
Czekajcie chwilę.
O, jeszcze plaga. Okej. Uwaga do wszystkich, plaga i 939 tam są.
Bo ja chciałem coś mu powiedzieć.
Co on robi? Rysunek jakiś rysuje. O, <laughs> narysował penisa. Dobra, lecimy. Jest 939, który jest na dosyć low HP. Ciekawe, czy tak głośno słyszycie tą grę, czy głośniej mnie. Bo grę mam ściszoną, nagrywanie na gry też mam ściszone, więc nie wiem. Zaraz zobaczymy. O, czy to nie śmiałek tu idzie, czy mi się coś wydawało?
Nick.
Nie, chyba mi się coś wydawało. O, jest granat, który mi ktoś zabrał. Dobra, ja tam nie schodzę. No i nie, no ktoś im zamknął. Kto im zamknął windę? Na pewno śmierć, tam ich puściliście, dosłownie.
Wszystko mam kartę.
Co jest?
Na pewno śmierć. Oj, oj, oj. Przygotować się. Jest tu, po lewo był, po lewo był. Dobra, ja tam idę do gate'u B. Dobra, nie będziemy się tak tu nudzić. I pójdziemy do gate'u B. Zjedziemy sobie gate'em B, co nie? No i po prostu sobie gotowy, okej. Warhead gotowy, odpalamy Warheada i tak, moi drodzy, może skończymy tą rundę. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Dobra, idziemy sobie do gate'u B. Trzeba teraz pilnować obydwu gate'ów. Chyba że ktoś oczywiście tutaj wyłączył Warheada i tutaj jadą chyba nasi, z tego co widzę. Tylko co słyszę raczej. Tak, to nasi.
106 jest na dole, nie?
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że nie wyłączą tego Warheada.
No. Obiłem dość mocno tą 106, ale ona, no, wiesz, ona jej to mało zadaje, nie? Rewa, masz parę
No i wyłączony niestety. Kurde, dobra, dawaj, dawaj ty, kaczor, idziemy do tam, z powrotem. Ej! O, myszka mi się zblokowała i nie mogłem wejść. Kaczor. Dobrze, to nie ma Friendly Fire'a, tak jak mówiłem. Co jest tam? O, nie ma go, dobra. Dobra, kaczor. Nie, to jest Psielecki, dobra. To jest pan Psielecki. Fajny nick ogólnie, nie wiem <clears throat> skąd wziął. Chociaż ja nie wiem, skąd mi wziął mój nick Plackomaniak, to nie taki dziwny dosyć. <laughs> Dziwny dosyć mój nick jest. No ale lepiej być unikatowym, niżeli jakimś powtarzającym się, co nie? Dobra, szukamy tych SCP-ków, gdzie one są? O, 173, 173 tutaj. Uciekaj! O, cholera jasna. Uciekaj. Nie jest dobrze, moi drodzy. Mam 60 klatek na sekundę na RTX 3060. SCP-SL ma po prostu świetną optymalizację. <laughs> Pa, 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 pa. Dobra, gdzie są te SCP-ki? On pewnie gdzieś tu kampi, więc trzeba sobie naładować staminę. Okej, weźmiemy sobie też lepszą kartę. Czerwona jest nawet zarąbiście, moi drodzy. Trzeba iść teraz włączyć Warheada, dobra. Jest tutaj 300, okej, super. Trzeba iść teraz włączyć Warheada. I po prostu zakończyć tą grę raz na zawsze. Idziemy sobie do Warheada, okej. Nie poczekałem na swojego, ale to nic. Okej, tu chyba nikogo nie ma. O Jezu, już myślałem, tak mi coś przemknęło przed oczami. <laughs> Co to było w ogóle? Dobra, włączymy sobie Warheada. To tą kartą. O ja pierdolę. Nie no, no i mnie przeniósł do łzowego. Ale dobra, rzuciłem mu granata. Który pewnie i tak mu nic nie zadał. Dobra. Wyjdziemy sobie przez to przejście. Może to będzie to. Czekajcie, albo jeszcze sobie trochę posiedzimy w tym łzowym.
Out of 3 generators.
Zielony cukierek, okej, dłuższa regeneracja zdrowia, to się na pewno przyda w wymiarze łzowym. No dobra, nie ma co, moi drodzy, tutaj myślę, że przedłużać. I sobie po prostu pójdziemy.
Przez ten łzowy... O kurwa. Ja pierdolę! Nie! Ja dopiero co z łzowego wyszedłem! A i tak były CI jeszcze, kurde. O, się zlękłem. Dosłownie wyszedłem z łzowego, wymiaru łzowego. I tak się zlękłem, dobra, ale ten sierżant ma jeszcze tutaj 500, więc on albo przeżyje, nie no przeżyje, no bo zażyje tą 500, on nie wie, że jest ostatni, co nie?
Containment zone is locked down and ready for decontamination.
On nie wie, że jest ostatni, ale tutaj idą już CI i zobaczymy, czy go zabiją. Jeszcze nie kończymy odcinka, moi drodzy, jeszcze chwila. O!
To instynkt.
Założył czapkę.
O.
No plaga głupi, kurde. Miał być sojusz niby.
Ile trwa ta czapka do cholery?
A co wyszło?
O, moje ciało tu leży.
Lubię najbliższy też, ale
On się otarł dosłownie o śmierć. O, no i teraz już.
Serio?
Haha, i spadł. Dobra. GG. Dobra, moi drodzy, myślę, że kończymy ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli ktoś dotrwał do końca, lajkujcie, subujcie, wbijajcie na Dupakomanię na serwer Discord, który będzie podany w opisie, oraz mój serwer Discord. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Siema.